Hej.
Hej.
Co, myślałeś, że będą cycki?
No.
Ja też.
Niepotrzebnie dawałem zdjęcie z anime w profilowym.
Tak, i imię po japońsku.
Hmm, tak.
Ta.
No wie, nie, nie wiem kiedy złapałem, wiesz, no musiały być brudne obydwie, no. No, no nic, na, nic na to nie poradzę, no. Ale dzięki za info. No dobrze, widzimy się. No, pa, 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 pa. Przepraszam cię bardzo, lekarz mój dzwonił.
Lekarz to coś poważnego?
Nie, tylko znowu mam syfilis, no, no. No tak, no.
Syfilis? Czyli jak mówiłeś, że one były brudne, to chodziło ci o...
O dziwki, o brudne dziwki. Myślałem, że to jest oczywiste, no. Lubię brudne dziwki, ale nieistotne, wiesz, wyleczy się.
To co, pijemy coś?
Wiesz co, ja myślałam o tej desce czternastu shotów. Zobacz, widzisz?
Fajne, fajne. Ale co, wypijemy tyle?
Wiesz co, ale to tylko dla mnie samej. O Boże, mam problem.
Nie, nie.
Mam problem.
Nie.
No właśnie. Pomijając fakt, że Holokaust jest kłamstwem, czy uważasz, że Hitler naprawdę był taki zły?
Wiesz co, nigdy nie myślałam o tym w ten sposób. Moja taksówka już przyjechała.
Scheiße.
A tak z innej beczki. Han strzelał pierwszy.
<laughs> Nie rozumiem, wiesz?
No Han, Gwiezdne Wojny, no Nowa Nadzieja. Tak? Wersja edytorska.
Wiesz co, ja nie oglądałam za bardzo tej części. No, nie moje klimaty, lasery, piu, piu, piu. Wiesz, no, ja wolę tak bardziej obejrzeć coś takiego rzeczywistego, no, Hannah Montana, Star Trek.
Ostatni raz z Tindera.
Ulubiony napój?
E, Pepsi.
Coca-Cola.
E, najlepsza konsola?
PlayStation.
Xbox.
Telefon na?
Mm, Androidzie.
Apple.
Adidas.
Nike.
Call of Duty.
Battlefield.
Ziemniaki.
Kartofle.
Peace.
P O. Nie ruchałem dwa lata.
Ja też. Wiesz co, słuchaj, sorry, że taka cisza, ale ja się strasznie denerwuję, no bo to jest mój pierwszy raz.
Nie no, ja rozumiem, bo ja też się trochę denerwuję. To jest też tak jakby mój pierwszy raz.
Tak jakby?
No tak jakby, bo pierwszy raz po operacji zmiany płci.
Ej, to tak jak ja. Dzięki za oglądanie, oczywiście dajcie łapkę w górę, no i subujcie kanał.
Chcemy też serdecznie podziękować Ichanio za pomoc w tworzeniu tego odcinka, który kręciliśmy w Leniwcu na Poznańskiej siedem w Warszawie. No i koniecznie obczajcie nasze wszystkie Instagramy, Facebooki, inne głupoty i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Siemano.